Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj zrobię wam special na 50 subów. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, ale na samym początku chcę powiedzieć, że to jest mój pierwszy taki większy projekt, więc przepraszam od razu, jak mi trochę nie wyjdzie. I dzisiaj będę wkręcała sobie jakąś przypadkową, dosłownie, żeby potem nie było, że mówię przypadkową, a naprawdę sobie wybiorę osobę. I tak, jest całkiem sporo osób, więc możemy sobie wybrać tą idealną do prankowania. Może taką, z którą już wcześniej trochę pisaliśmy, więc ja sobie zaraz jakąś wybiorę. A na samym początku tylko wam powiem, jaka piosenka będę prankować, jaką piosenką będę prankować. Okej? Jest to piosenka I Kissed a Girl. A Girl. <laughs> No i właśnie tą piosenką będę prankować. I kissed a girl, I liked it. Na, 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 na. Da, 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 da. Dobra, koniec już tego fałszowania i zaczynamy prankować. Wybrałam Love Misia, taką koleżankę po fachu z YouTube'a. Tutaj macie adnotację do jej kanału lub w opisie, nie wiem jeszcze co sobie wybiorę, więc będziemy ciebie prankować. Mam nadzieję, że się nabierzesz. Hej, mam ci coś do powiedzenia. O, odpisuję. Co? No i zaczynamy zabawę. SMS. Co? Wika, to ty? No nie, no to nie jestem ja. Czemu ona się nie domyśla, że to jestem ja? Krateczki. Naćpałaś. Hehehehehehehehehe. Serio? Nie nabierzesz się na to? W jakim świecie ty żyjesz? Ale piszemy dalej. Masz chłopaka? Idź spać lepiej, a nie mi tu laski całujesz. A czemu jesteś taka zdziwiona, że mam chłopaka? No przecież to nie jest nic dziwnego w moim przypadku. Gdzie? Wcale. Wcale. To dobre czy złe?
Oj, Wika. No co no? No, to jest prank. <laughs> Ale na szczęście mam nadzieję, że się nabrała, a nie mnie teraz prankuje, bo zdarzały się i takie przypadki. No ale dobra. Ostatnia zwrotka? Znaczy, no. I jeszcze coś jej napiszemy i piszemy, że to koniec pranka. Nabrała się. Yeah. <laughs> Może jestem dobrą aktorką.
I don't even know your name.
Gdzie ty wtedy byłaś? Gdzie ty byłaś wtedy, przepraszam. X, D, D. Co to za znaki?
Doesn't matter.
No pisz, a nie. Co, a nie?
Human nature.
Nie. Dobra, piszemy jej, że to był prank, skarbie. Okej, dała się sprankować i jest mi bardzo z tego powodu miło. Jeżeli będziecie chcieli trochę dłuższe pranki, to znaczy, no, że więcej będę pisać piosenki, ale uznam, że to już jest bez sensu tyle to ciągnąć. Co XD? Pozdrów ty. Okej, dobra. I to by było na tyle w tym odcinku. I na szczęście została sprankowana. No, <laughs> dobra. Jeszcze zobaczymy, co nam tutaj odpisze. Pozdrawiam. Ja również Cię pozdrawiam. Link do jej wspaniałego kanału macie w opisie. I tak, to by było na tyle w tym odcinku. Cześć!